Zrobi Quest wszystko to, czego chce.
Muszę spławić knypka, bo drażni mnie.
Ja jestem szefem i mój wystarcza gest.
Ten książę Nestor moją zmorą jest.
Ratuj świat, Questa świat.
On siłę ma, lecz rządzę ja.
Ratuj świat, Questa świat.
Beze mnie szybko byś w kłopoty wpadł.
Ruszaj tam, gdzie Nestor i Quest. Ratuj świat, Questa świat.
Nie cierpię czołówek.
Świat Questa. Zabójcze kpiny.
Daj, ja chcę prowadzić.
Ja też chcę prowadzić.
Ty przecież prowadziłeś ostatnim razem.
Wcale nie.
Pociągnij ten drążek do tyłu.
Już się robi.
Ale w moje do tyłu, a nie w twoje. Wstyd mi nazywać cię bratem.
To używajmy ksywek. Ja mogę być Klaps. A, widzisz, całkiem pasuje, prawda? Spajt to braci katastrofa. Bracia katastrofa, zgłoście się! Ho, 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 tu jesteście. Co wy robicie? Przecież mieliście być na patrolu! A nie robić głupie miny! Wybacz, szefie!
No nie łapię. Jak się ten cały głupi miecz ognia aktywuje?
Cierpliwości, mój książę.
Drogo, jakieś pomysły?
Z czeluści ognistej komnaty niechybnie wynurzy się tajemnicze rozwiązanie.
Ach, tłumaczenie, proszę.
Droga mówi, że miecz ognia można aktywować w komnacie ognia.
A może nim machnę, o tak?
O!
Au! Quest, ratuj! Au!
To chyba jezioro Piranio Papug.
Skończ te popisy, Knypku. Musimy dostać się do komnaty ognia.
Słyszeliście? Quest idzie do komnaty ognia.
Taka wiadomość może ucieszyć Spajta.
A, i wybaczy nam rozbicie jego ulubionego statku.
No to jesteśmy na miejscu i wierzcie mi, będzie bardzo gorąco.
Tylko wąskie gardło prowadzi do ognistego sekretu.
Może to przez moje futro, ale się spociłem jak dzika świnia.
Komnata leży pod ognistym sercem z głębi.
Poważnie? Żadnemu z was nie jest tu za gorąco? O, praży jak na patelni.
Proszę.
O.
O, dzięki, ale ja już się myłem.
Tylko ostrożnie, trzeba mieć skórę słonia, żeby przetrwać kamienne epitety.
Hej, czy moglibyśmy zatrudnić na stałe tłumacza?
Droga mówi, że musimy zejść aż do serca krateru, aby dojść do komnaty ognia. Ale ta skóra słonia?
Skóra słonia? Anno, jesteś za mało gruboskórna.
Nie rozumiem, o co wam chodzi.
Jesteś zbyt delikatna.
Nie jestem zbyt delikatna.
O, ja jestem zbyt delikatny. Ha! Lepiej ja też zostanę. O, jestem taki wrażliwy i bardzo uczuciowy.
Grer, jesteś żałosny, wiesz?
No dobra, już nie popędzaj. Naprawdę tak kiepsko gram?
Lordzie Spite, e, e, panie, e, mamy dobrą wiadomość i złą wiadomość.
Dobra, to taka, że rozbiliśmy twój statek. Co? A racja, e, to zła wiadomość.
Znaleźliśmy Questa i księcia, którzy idą do komnaty ognia, by aktywować miecz ognia.
O, mają miecz ognia? Musieli więc jednak wygrać turniej kary. Hmm. No nieźle. Jaka szkoda, że jeszcze nie wiedzą, że droga do komnaty ognia wiedzie przez korytarz kpiarzy!
Ta, dokładnie.
Zgadzam się z przedmówcą.
Tak, tak, tak.
A w korytarzu kpiarzy czekają ich niewiarygodne tortury.
Hej, hej! A to za co?
Coś by się znalazło.
O, to będzie wprost wyśmienita okazja, aby ukraść Questowi jego miecz ognia! O, zamku Mulux! Do komnaty ognia!
Miewacie czasem wrażenie, że ktoś się na was gapi?
Uf, tutaj w środku jest jeszcze goręcej.
Ten gryf jest grymaśny jak panienka, ale co gorsza śmierdzi jak latryna.
Kim jesteś?
I co to latryna?
Lepiej, żebyś nie wiedział, ty stara, dziurawa, śmierdząca pierzyno z odzysku.
Hej, mam małe problemy gastryczne.
A widzicie Gatlinga tę kupę złomu? Tak się wystraszył, że aż spodnie olejem zamoczył.
<laughs> Co za
Hej, to tylko mały wyciek.
Skąd oni znają twoje imię?
Zupełnie jakby czytali nam w
myślach. <laughs> Dokładnie tak. Ty wielki, pokraczny, nierozgarnięty ptasi muszczku.
Patrzcie, nawet książę Knypek nas odwiedził.
Nie jestem żadnym knypkiem.
Czyżby ten nadęty mięśniak myśli coś innego?
To będzie długa wyprawa.
Wiedziałem, że trzeba było zachorować.
O, patrzcie go! Wielkie nadęte ptaszysko. Bardziej go obchodzą jego śmierdzące łapy niż wasza wyprawa.
Hej, mam odciski.
Przestań myśleć.
Dobra, ale to nie będzie łatwe. O.
Im więcej myślimy, tym więcej dajemy tym głosom szans, by udało im się nas skłócić.
Schwarzenegger uważa, że kupa złomu za dużo nadaje.
A drogę normalnie skręca ze złości, że nikt nigdy jej nawet nie podziękował za wskazanie drogi.
Komplement nic by cię nie kosztował.
Uhu, Księciunio uważa, że Quest musi zawsze spełniać jego rozkazy i więcej się podlizywać.
Wynocha z mojej głowy!
Przecież to woda na ich młyn, Knypku. Walcz z tym!
La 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 la
A wszyscy się zastanawiają, czy książę Nestor może jeszcze bardziej wkurzać.
Hej!
Nestor sądzi, że droga gada dużo i bez sensu.
A droga sądzi, że Gatling pozjadał rozumy.
Jak tak możesz?
A Gatling sądzi, że to on powinien być dowódcą, bo Quest się do tego nie nadaje.
Ożeż ty!
A Quest? Quest nie cierpi wszystkiego.
O, ja już więcej tego nie zniosę.
Jesteś tak gruby, że twoja waga pokazuje ciąg dalszy nastąpi.
Pusta!
Śmierdziel! No i zapomniałeś zmienić majtki.
Grer, nie!
Naprawdę, Albert, tu jest tak nudno, że się zaraz przekręcę. Hej! Lord Spite! Muszę tam iść i ich ostrzec, ale jak? Eee, już wiem. Spadochron! Animus, Charimus, Spadochronus, Rex!
Hej, co słychować?
Nie mam czasu na plotki. Zabierz mnie do krateru, szybko! Trzymajcie się, już lecę!
Wielkie dzięki, Grer! I znowu mamy przez ciebie kłopoty!
To wszystko przez drogę. Ona nas tu ściągnęła.
Kierunek, który wybraliśmy, nie jest tym, który wybraliśmy.
Quest, weź ją w końcu schowaj w sztylecie, dobra?
Przestań dyktować mi, co mam robić!
Ej, to już przegięcie, mam
Czyżbyście się przestali dogadywać?
Chłopcy, przestańcie!
Anna, co ty tu robisz?
Posłuchajcie, zamek Mulux nadchodzi, zaraz będzie tu Lord Spite!
Lord Spite? Pewnie się czai na miecz. Musiał wiedzieć, że gdy tylko wejdziemy do korytarza kpiarzy, korytarz będzie nas chciał ze sobą skłócić. Dzięki temu mógłby się tu zakraść z generałem Ogunem i brać mi katastrofa. Gwizdnąć miecz ognia, aktywować go i zwiać do zamku Mulux.
Rety, i naprawdę sam na to wszystko wpadłeś?
Jestem nie tylko przystojniakiem.
Najwyższy czas znaleźć stąd jakieś wyjście.
A jak, mięśniaku, zamierzasz to zrobić? Hmm?
Jej, komnata ognia!
Jej, co w tym dziwnego?
Dobrze cię rozumiem, generale Ogun, ale muszę przyznać, że subtelny aromat herbaty jęk rzezimieszka to dla złoczyńcy idealne zakończenie dnia.
Absolutnie się nie zgadzam. Kto to widział, żeby porządni złoczyńcy w ogóle pijali herbaty? Poza tym i tak miętowo-waniliowa jest najlepsza.
Aha, aha. Zaraz! A to co? Ich ślady prowadzą w tę stronę. Ho, ho, już niedługo miecz ognia będzie mój!
Lordzie Spite!
A?
Czy to nie ty uwielbiałeś się przebierać w ubrania swojej mamy i bawić się lalkami?
Ogun, przysiągłeś, że mnie nie wydasz!
To było tylko raz i miałem y, trudne dzieciństwo.
Generale Ogun, prawda, że kiedy Lord Spite przejmie już władzę, planujesz go pokonać, żeby przymierzać ubrania jego mamy?
To jest kłamstwo. A poza tym są za małe.
Ale myślałeś o tym, co?
Wcale nie.
Wcale tak.
Wcale nie.
Wcale tak. Widziałem, że się gapisz na jej kieckę w groszki.
Ona ma kieckę w groszki?
Aha! Wiedziałem!
Nie, ja wcale...
A dokąd to się wybieracie, wy kapuściane głąby?
Stary, gadaj sobie zdrów. My cię nie słyszymy.
Zatyczki? Teraz to naprawdę was nie lubię!
Ruchy, Quest. Trzeba aktywować miecz ognia.
A? Nie popisuj się, Knypku. Trzeba aktywować miecz ognia.
Co?
Hmm?
Poproszę jeszcze raz.
Co, Ej, co wy mówicie? Nie umiem czytać z ruchu warg.
O, widzę ich! I zabrali mój miecz! Zatrzymać ich!
Super! Teraz ja! A, parzy, parzy, parzy!
Wynośmy się stąd!
Uciekają nam, generale Ogun! Użyj naszej tajnej broni!
Tak, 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 tajna broń, dawać ją!
Pajacu, to my jesteśmy tą bronią!
Nigdzie nam się nie wymkną. Zniszczcie ich!
Katastrofa! Nie cierpię katastrofy. Miecz ognia! Zapiąć pasy, czeka nas ostra jazda!
Na dzwonek mi tajna broń, skoro nigdy nie działa!
A na dzwonek nam jakiś nędzny Lord Spite, który bawi się lalkami.
Po raz ostatni wam powtarzam, to były żołnierzyki!
Na razie jesteśmy bezpieczni.
Co?
Grer, możesz już wyjąć zatyczki z uszu!
Co?
Lucek Czyrak.
Nie ma najmniejszych szans, że znajdziemy tu miecz wody. Przecież tu nie ma wody. Sama kukurydza i kłęby dymu.
Myślałam, że miecz wody został ukryty za wodospadem.
Gdy pora nadejdzie odpowiednia, woda skrywać, co ukryte przestanie.
Dlaczego wszystko zawsze musi być takie zagadkowe?
Nie może być łatwo.
Aha, a ty pewnie chcesz się bawić w nauczyciela i ucznia, co?
Dokładnie.
Ten labirynt z kukurydzy jest ogromny. Dotarcie do miasta kurzu zajmie nam wieczność. Quest, masz natychmiast skosić tę kukurydzę. A!
Lepiej tam nie wchodźcie, nigdy go nie przejdziecie!
Tobie się udało.
Ale gdy wchodziłem do środka labiryntu, wyglądałem tak.
Musi być jakaś inna droga.
Chodźmy. Nigdy nie słuchaj Questa.
A, powodzenia, młotki! W końcu wyszedłem z tego głupiego labiryntu. Ja, ja... A,
Mieszkam po drugiej stronie.
Czuję zapach lasu. Wyjście musi być niedaleko. Nie mówiłem? Idziemy!
Dokąd teraz?
Eee, przed siebie. Co? Tędy. E, znaczy tędy. Zaraz, zaraz. Widziałem już te kolby. Tędy jeszcze nie szliśmy. Ach, mam tego dosyć. Quest, masz natychmiast wyciąć całą kukurydzę.
Nie mam zamiaru się wysilać. Mam rozum, który podpowiada: użyj miecza ognia.
Ja chcę na ziemię!
Hmm. Grer?
Wiem, o co chodzi.
Jej! O, o!
Jej, ale wyżerka. O, ale jestem pełny.
Grer, zjadłeś cały popcorn i nadal jesteś głodny?
To wcale nie był Grer. Nie cierpię skorpio psów.
Rozkazuję ci je znokautować.
Użycie siły nie zawsze popłaca. I dlatego, mały, zawsze noszę przy sobie pyszne psie przekąski.
O!
Widzisz? Główka pracuje, mały.
Nie chciałbym być ich przysmakiem.
Tak sobie myślałem. Chciałbym, żebyś nauczył mnie kilku nowych sztuczek. Na przykład paru naprawdę mocnych ciosów.
Siła fizyczna jest przereklamowana.
Ujmę to inaczej. Jako książę rozkazuję ci, abyś pokazał mi kilka nowych ciosów. Aaaa! To było poniżej pasa.
Zaufaj mi, mały, spryt liczy się bardziej niż siła, nie tylko w walce.
Chciałbym umieć to łączyć.
A ja chciałbym kiedyś zostać baletnicą. Cóż, pomarzyć można.
Hmm. Przeszliście mój labirynt, pokonaliście moje skorpiopsy, ale nie wejdziecie do mojego miasta!
Ach tak, a gdzie napisano, że to twoje miasto?
Spójrz sobie na znak!
Miasto pana Jima.
Moje miasto posiada największą i najbardziej wydajną kopalnię kurzu w promieniu tysiąca sążni, a ja mam zamiar ją chronić.
Myślałem, że kurz to tylko bezwartościowy alergen.
Jesteś tak daleko, że cię nie słyszałem.
Nie lubimy tu nieznajomych, wiesz?
O, źle nas oceniłeś. Jesteśmy przyjaciółmi. Quest, przyjacielu.
O, Grer.
Nestor!
Witaj, drogo! Siemano, chłopaki Kopelak, co?
Przyjaciele na zawsze!
Wyjaśnijmy sobie raz na zawsze. Żaden obcy nie ma prawa przekroczyć tej linii.
O jaką linię ci chodziło?
No dobra, chcecie przejść przez moje miasto, tak? Pod jednym warunkiem. Musicie kicać tak jak króliczki.
Niby dlaczego?
To ostatnie życzenie mojego dziadka. Żaden nieznajomy nie może przejść przez to miasto, a jeśli będzie musiał, upewnij się, że będzie kicać, jak królik. <laughs> Wydaje mi się, że tak właśnie powiedział, chociaż ciężko było go zrozumieć, zawsze mówił z buzią pełną kurzu. Dobra, zacznijcie kicać, już!
Hmm, może pokażesz nam, jak to się robi?
Nie ma sprawy, chłopie. Wystarczy po prostu przykucnąć i kic, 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 kic. Pamiętajcie, potrząsać kuperkiem, a jeśli jesteście wstydliwi, pomachajcie uszami. Ożeż wy! Ach, widzę, że nie będziecie kicać i nie odejdziecie stąd.
Nie.
W takim razie zawołam tutaj naszego stróża, który przepędzi was z miasta.
Hi, sieć znaczy dla mnie tyle.
Serio? Się okaże. Proszę, oto on. Pozwólcie, że przedstawię Lucek Czyrak.
I moje czyraczki!
Jak zwykle rozwścieczone.
Czyż nie są przeurocze?
Jestem leniwy wrzut.
A ja jestem wściekły wrzut.
Możesz mi mówić twardy wrzut.
Robi mi się naprawdę niedobrze.
Dobra, Czyraki, czas zaprezentować się z najlepszej strony. No, to do dzieła! Jeeha!
Pamiętajcie, spryt zamiast siły.
Racja. Anno, potrzebujemy tarczy.
Sprytny ruch. A teraz mnie postaw.
Z przyjemnością.
No dobra, rozum znowu górą.
Wykopaliście sobie dołek, z którego nie wyjdziecie, leszcze!
Ha, ha, nie trafiłeś! No dobra, teraz rozumiem.
Spadają do kopalni, dopadniecie ich przy wodospadach, czyraki.
Tak jest, szefie, już się robi.
Głupie czyraki.
Trzymajcie się!
Ale jazda! Mogę to odwołać?
Super!
A, pochodzę z rodziny gryfów o długiej tradycji kataru.
Tory się kończą!
Zawsze narzekasz, ale żeby coś zrobić...
Ktoś tu ponoć zaufał rozumowi.
Uuu, to było niezłe.
Co jak co, ale siła fizyczna jest zawsze skuteczna.
Użyłem sprytu.
O, o.
Machaj skrzydłami!
Za bardzo się boję!
Super, jestem cały mokry!
Gorzej już być nie może.
Chyba jednak może, Grer.
Mmm, świetny rocznik, prawda?
Pychota i ten dębowy posmak.
Zabierzcie je, szybko!
Spójrz, co masz na plecach.
Zdejmijcie je ze mnie! Zabierzcie to świństwo!
Jaki strachliwy.
Uwaga! Kolejny spadek! Podnosimy ręce i krzyczymy!
Pełno tu kurzu i pijawek! Nienawidzę tego miejsca! Rozkazuję nas stąd zabrać i to już!
Musimy najpierw zdobyć miecz wody. Przypuszczam, że jest za wodospadem. Szkoda tylko, że te ściany są takie wysokie, ciężko będzie się stąd wydostać. No, chyba że przestaniesz się bać latać.
Przykro mi, ale moje skrzydła są całe w kurzu.
Nie wydostaniecie się stąd!
To się okaże! I co teraz, mądralo?
Kurz.
Jak to kurz? Musimy walczyć z czyrakami.
Chcesz walczyć? Proszę bardzo.
Dokąd się wybierasz? Wracaj tu i walcz! Quest! O nie! Zaczyna się! A!
Hej! Tak wygląda mój żołądek po zjedzeniu papryki.
Ej, teraz to naprawdę się wściekłem! To wasz koniec!
Hej, tu na górze!
Maleństwa, hej! Zapłacicie mi za to, zobaczycie!
I co, Quest? Masz jakiś sprytny plan ratunkowy?
E? Moja twarz i moje czyraki! To przez was! Ale cieszę się, nawet przystojny jestem. W końcu spełnię swoje marzenia i zostanę modelem.
Eee, to zacznij pozować.
Mówisz do mnie?
Co za gracja, jaka świeżość.
I co mały, główka pracuje.
Dobra, dobra, gratulacje.
To było niesamowite! Powtórzymy to?
Hej, czy to nie Lucek Czyrak?
Tak, ale gdzie Czyr? Wodospad tutaj? O, chłopaki!
W samą porę.
Cześć!
Znaleźliście miecz?
Niestety nie. Chyba zabrakło nam sprytu i siły.
Czy ktoś tu mówił o jakimś mieczu? Hmm? Wiem, gdzie go znaleźć. Muszę już lecieć, kochani. Sława czeka.
Patrzcie, miecz wody! Wetknięty w kamień. O, nie dam rady! Musi być na to jakiś sposób.
Masz pomysł, Quest?
Nie. Czasami także i siła może się przydać.
Ale i tak trzeba mieć rozum, żeby wiedzieć, kiedy jej użyć. Pomyśl, jak go aktywować.
Bułka z masłem. Jestem księciem i można powiedzieć, że zostałem do tego stworzony. O! Wiedziałeś, że tak będzie.
Dobrze, w końcu wyciągasz wnioski, Knypku.
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej na zlecenie Jetix Studio Eurocom. Reżyseria Tomasz Marzecki. Dialogi Maciej Wysocki. Dźwięki montaż Krzysztof Podolski. Kierownictwo produkcji Marzena Omen-Wiśniewska. Udział wzięli Mateusz Narloch, Janusz Wituch, Mieczysław Morański, Joanna Pach, Leszek Zduń i inni.